Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj standardowo niecodzienny odcinek, jak co drugi kurwa na tym kanale, dlatego że będę nagrywał go sam i w większości pewnie z Rąsi, która mnie troszkę boli, ale to chyba przez to, że całą noc oglądałem ten kanał, co kiedyś prowadziła Natsu. No wiecie, ten taki kulinarny kanał, na którym pokazywała, jak poprawnie faszerować pierożka. No wiecie, o który mi chodzi, nie? No i właśnie nie wiem, czy to przez to mnie boli ręka, czy przez to, że ten aparat jest ciężki, muszę go w niej trzymać. No nie. Dzisiaj pokażę wam samochód, to taki dość niecodzienny, który budzi wiele kontrowersji, dlatego zostańcie i przechodzimy do wozu.
A, wiem.
A wiesz? Moi drodzy, jak mówiłem, będzie grubo, bo mamy dzisiaj do dyspozycji grubą furę. Robert przygotował mi kilka zadań, które muszę wykonać. Podobno to jest jakiś test na prawdziwego youtubera. Zobaczymy, co on dla mnie przygotował.
Halo, policja.
Mam nadzieję, że będą trudne te zadania. No i co? Cały odcinek oczywiście u niego możecie zobaczyć na kanale właśnie, jak wykonuję te zadania, a u mnie powpierdalamy jakieś rzeczy, jak upieprzamy ten samochód.
Dawaj, lecimy.
Dobra, Robercik, lecimy. Z racji na to, że u Roberta to praktycznie ja wykonuję większość zadań, no to na tym filmie niech Robert też coś zrobi. Proszę bardzo, królewiczu. Oj, chyba trzeba koleżce pomóc. Kolega, prosiłbym o kliknięcie guzika M1 dwukrotnie, ponieważ tak jest tutaj zaprogramowane.
Czemu nie M2?
I teraz, koleżko, BMW, radość z jazdy.
O cóż.
Kolego! Coś potrafisz!
To nie ja.
Naprawdę jestem pod wrażeniem, że ten młody kierowca ogarna.
Stary, musiałem ci pokazać, jak to robisz, bo ty takie flaki z olejem, jakbyś, nie wiem, pierwszy raz upalał.
U Roberta na filmie zobaczycie, czy potrafię jeździć bokiem.
No coś tam potrafi.
Robimy tak, teraz zadanie ode mnie. Nie podobają mi się te opony, trzeba je zmienić.
Jak to się mówi, coś się kończy, coś się zaczyna. Oczywiście moja przygoda z M4 się nie kończy, ale skończył się komplet opon, więc trzeba zacząć kolejny. Szybka wymiana i możemy lecieć dalej w miasto, upierdzielać tego potwora. W ogóle wypadałoby go umyć, no bo jako detailer to chyba powinienem umyć ten wóz, no. Jak sądzicie? Właśnie umyliśmy tą czwórkę. I powiem wam, że po całym dniu z tym autem, jak na razie, mogę stwierdzić, że do tych zębów bobra, które ma na przodzie, się przyzwyczaiłem. No dupcia jest akurat no rewelacyjna w tym wozie, masywna, ten masywny dyfuzor, no nie, no to robi robotę i prowadzi się też całkiem nie najgorzej, a wręcz bym powiedział, że zaskakująco dobrze. Jak na razie takie 8 na 10, zobaczmy pod koniec dnia, jakie będą wrażenia. Słuchajcie, tak cały dzień jeździmy tym autem po mieście, robimy te fajne zadania, które mi właśnie Robert wymyślił i
Każde, dosłownie każde auto włącza tryb sport. Jedzie na komforcie, nagle takie sportowe auto.
wystarczy nas tylko zobaczy, jest...
Oczywiście każde ze sportowych aut. Wystarczy, że...
Nie, każde, które ma do włączenia tryb sport po prostu, kurwa, nie?
Dosłownie. I to jest tak śmieszne. To znaczy teraz już przywykliśmy do tego, ale uznaliśmy, że...
A na początku to kurwa było to pojebało i kurwa z kim oni się chcą ścigać, nie? Gdzie kurwa?
No, czy Mustang, czy BMW pierwszej serii.
Gówno do miodu? To znaczy miód do gówna? Czy jakoś tak, no. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Więc lecimy dalej w takim razie, no co, no, czekam na kolejne zadania, które mnie Robert tutaj wymyśli.
Ten Robert to jakiś nieteges jest chyba.
Nie. To normalnych nie należy.
Co on nagrywa? Illegal night. Yeah, yeah.
Jednym z zadań Roberta było, żebym zorganizował zlot, więc no, taki mini zorganizowałem. Bądźmy dobrej myśli, że jeszcze się rozwinie. Dobra, zlocik nam się trochę powiększa, ponieważ oprócz już znanej wam M4 przyjechał Huracan, przyjechał jakiś prosiak, tam jakiś kurna koń. Kurwa, dwa konie, to się mnoży chyba.
Ludzi też naprawdę dojebało. Nie no, jest opór, jest opór, powiem wam szczerze, nie? To będzie bardzo dobrze wyglądać. Znaczy teraz ta czwórka wygląda tak, no blado przy tej całej reszcie. No ale i tak całkiem nieźle. Naprawdę wygląda to mega dobrze. O, są okejki. Ważne, że pozytywnie. Tutaj jeszcze jakieś dwa potworki dojechały. Czekamy jeszcze na SVJ, który też już się gdzieś tutaj kręci. Kurda, naprawdę jest grubo, moi drodzy, naprawdę jest grubo, tutaj nie oszukuję wam. No dobra, i do tej pory M4 była gwiazdą odcinka, ale...
Za chwilę. Policja! Co tu się dzieje? Co tu się wyprawia?
Możecie się proszę rozejść.
Co to jest za samochód? Co to jest w ogóle? O co tu chodzi? Za dużo ludzi jest. Nie ma pajacerki.
Robert, ale...
Dobra, ściągam.
No, to chyba najgrubsze auto dzisiaj. Pomimo tego, że M4 jest naprawdę gruba i robi pojebane rzeczy, no to to nie ma sobie kurwa równych. Zostaliśmy osaczeni w sumie, więc chowamy się w aucie. Mam nadzieję, że nie zrobią nam krzywdy. Chociaż już dwa razy próbowali się dobić do bagażnika. No chuj, no zobaczymy, jak to będzie dalej. Właśnie policja przyjechała na zlocik. Pewnie nas tu wszystkich przegonią, bo zrobiła się strasznie rotacja ludzi. Mogę wam pokazać tutaj. Ludzie zaczynają migrować z drogiego auta do droższego. W celu robienia jak największej ilości zdjęć. Oczywiście doborowe towarzystwo. SVJ. Kurwa, no nie ma biedy. No niech mi ktoś kurwa powie, że jest bieda w tym kraju, no to mu nie uwierzę, tak? Albo jak ktoś wam powie, że jest bieda w tym kraju, to pokażcie mu ten filmik, no. Chuj. To wtedy się uciszy. A co to takie bez dachu takie? Hułakan? Ja cię kręcę. Robercik, powiedziałbyś tutaj coś, jak ci podobał zlot, który zorganizowaliśmy?
Myślę, że nie trzeba nic mówić. Mam nadzieję, że zrobiłeś fajne przebitki. Było tyle aut.
Tak, tak.
Zobaczcie, no pierwsza lepsza z brzegu.
No pewnie, Fiat Panda. Ej, zajebiste, to o Pandę ci chodziło? A!
Ty jesteś głupi.
Głupi i głupi, moi drodzy. Nie no, wyszło myślę, że naprawdę fajnie. Stoimy tu już 2,5 godziny, a ludzi cały czas jest od chuja, więc no, myślę, że będzie coś z tego fajnego, a jak nie, no to nie, no trudno, no takie jest życie. Powiem wam tak, spędziłem dzisiaj cały dzień z tym samochodem i jak na początku odbierając go wkurwiałem się, że ma te faktycznie bobrze zęby, tak przeszło mi to. Jak myślałem, że te fotele, które są mega kubełkowymi fotelami i są po prostu z wyglądu piękne, tak są równie piękne jak równie niewygodne. No ale bardzo się pomyliłem. Niewygodne jest wprawdzie wsiadanie do tego, jest straszne. Wsiadanie, wysiadanie jest okropną rzeczą. Ale jak już się... No panie Tirze, musi pan... Ale jak już się wsiądzie do tego auta i siedzi, to można tak siedzieć bez końca, dupsko nie boli. Myślałem, że mi po prostu tyłek odpadnie po całym dniu, ale tyłeczek jest na swoim miejscu. I co? I kurwa jestem cały zdrowy, nie rozjebaliśmy tej fury, upierdzielaliśmy ją gdzie się da i jak się da. Oczywiście wszystkie te popisy na szosie to był Stick, nieznany nam kierowca i do tego robił je na zamkniętych odcinkach drogi, więc no tutaj nie ma mowy o żadnych nielegalnych rzeczach.
Nie, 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 nie ma nielegalnych rzeczy.
Właśnie, żadnych.
Totalny legal. To jest legal night, legal day, wszystko legal.
Totalnie. O, wszystko jest legal, nie?
Potwierdzam!
Więc moi drodzy, ja wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Nie wiem, czy w ogóle coś z tego odcinka wyszło, ale myślę, że tak, więc dziękuję bardzo i do następnego.
Wyszło, stary. Ja również dziękuję. Ja również. Do następnego.
O, też jest.
Subskrybujcie go, subskrybujcie go! Bo on ma być super fajnym youtuberem, bo jest prywatnie spoko, więc youtuberem też będzie spoko.
Na razie.